Mało kto nie pamięta, ale jeśli, to przypominamy. W ten weekend Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Podczas dwudziestego ósmego finału będą zbierane pieniądze na zakup najnowocześniejszych urządzeń dla ratowania życia i zdrowia dzieci potrzebujących różnego rodzaju operacji.
Rzeczy są rzeczywiście różne i przeróżniste, przynoszą je zarówno ludzie indywidualni, jak i firmy fundują na przykład vouchery na swoje usługi. No, przedmioty można kupić na licytacjach w Allegro, na naszej stronie wośpowej, sztabowej, a także no, będzie można kupić podczas imprez, które będą działy się zarówno w amfiteatrze, jak i no, w całym mieście.
Sytuacja wygląda podobnie w każdym mieście. Jeśli chodzi o szczegóły, to w Ostródzie wydarzenie zapowiada się tak.
Zapraszamy już w sobotę o godzinie siedemnastej do amfiteatru na koncert kolęd w wykonaniu Morąskiego Chóru Pasjonata, z udziałem ostródzkich zresztą również artystów. W niedzielę od godziny dziesiątej na autodromie rozpoczyna się Wrak Race. O godzinie jedenastej można będzie sobie podriftować z ostródzkimi zawodnikami również na autodromie. O godzinie dwunastej wielki mecz w, piłk-, w piłkę nożną oraz piłkę siatkową między drużynami S M S A oraz Sokoła Ostróda. Tam to również, również będzie można wziąć udział w meczu. No i o godzinie czternastej w amfiteatrze, o trzynastej kąpiel morsów, o godzinie czternastej w amfiteatrze rozpoczynają się imprezy, koncerty, strefa rodzinna. Na koncertach wystąpią między innymi zespół Our Time z Ostródy, Akustik, także zespół Kruki oraz główna gwiazda zespół Bajka, zespół Piotra Banacha.
Do wylicytowania są vouchery na usługi fryzjerskie, kosmetyczne i nie tylko. Są prace wykonane przez lokalnych rękodzielników i artystów. Baza przedmiotów wciąż się powiększa, jest w czym wybierać, a tym samym będzie można skutecznie pomóc.